Witam Was, drodzy bracia i siostry. Tytuł dzisiejszego kazania brzmi Młodsi z każdym dniem. Może na pierwszy rzut oka taki trochę niezrozumiały tytuł, powinno być Starsi z każdym dniem, ale nie. Tytuł brzmi Młodsi z każdym dniem. Myślę, że to się stanie jasne, kiedy przeczytam tekst wiodący do dzisiejszego kazania z drugiego listu apostoła Pawła do Koryntian z czwartego rozdziału od szesnastego do osiemnastego wersetu. Wysłuchajmy tych słów. Dlatego nie upadamy na duchu, bo choć zewnętrzny nasz człowiek niszczeje, to jednak ten nasz wewnętrzny odnawia się z każdym dniem. Albowiem nieznaczny chwilowy ucisk przynosi nam przeogromną obfitość wiekuistej chwały. Nam, którzy nie patrzymy na to, co widzialne, ale na to, co niewidzialne. Albowiem to, co widzialne, jest doczesne, a to, co niewidzialne, jest wieczne. Pomódlmy się. Ojcze, dziękujemy Ci za Twoje święte słowo i prosimy Cię, abyś dzisiaj prowadził nas w jego rozważaniu. Prosimy Cię o to w imieniu Jezusa. Amen. Na początek zadam może takie pytanie, które może sobie czasami zadajemy. Czy ludzie się zmieniają? Yy, oczywiście wygląd ludzi się zmienia, możemy to obserwować choćby po sobie, ale pytanie, czy charakter, czy nasze zachowanie, czy nasza osobowość się zmienia. I myślę, że im bardziej jesteśmy doświadczeni, starsi, to jesteśmy bardziej skłonni do tego, aby powiedzieć, że nie, że ludzie nie zmieniają się. Jaki był, taki jest i taki pewnie będzie. Ale jednak ten dzisiejszy tekst, który przeczytałem, on wydaje się przeczyć y, takiemu spojrzeniu, takiemu naszemu doświadczeniu. Mówi, że jako ludzie możemy się zmienić, oczywiście pod jednym warunkiem, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, że mieszka w nas Duch Święty, który właśnie powoduje tą przemianę. I tekst, który dzisiaj właśnie czytamy, rozważamy, mówi o tym, w jaki sposób następuje ta przemiana, przede wszystkim, że ona następuje i w jaki sposób ona następuje. Także jeszcze raz wysłuchajmy tego szesnastego wersetu. Czytamy tak. Dlatego nie upadamy na duchu, bo choć zewnętrzny nasz człowiek niszczeje, to jednak ten wewnętrzny odnawia się z każdym dniem. I apostoł Paweł zaczyna od słów, które już wcześniej padły w tym liście. Nie upadamy na duchu, na początku tego czwartego rozdziału. Teraz powtarza to samo. Pytanie, dlaczego apostoł Paweł miałby upadać na duchu? Jakie były powody tego, że mógł gdzieś słabnąć? Wymienia kilka powodów w tym czwartym rozdziale. Na przykład taki, że ludzie nie słuchają Ewangelii. Ewangelia jest zasłonięta. W trzecim, czwartym wersecie mówi, ludzie słuchają, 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 ale nie reagują, nie dociera. Czy to jest powód, żeby upadać na duchu? No jakiś jest.
Inny powód, dlaczego apostoł Paweł i my również możemy upadać na duchu, to są różne uciski i prześladowania. O tym mówi w kolejnych wersetach. I apostoł Paweł mówi, że cały czas nosi na swoim ciele śmierć Jezusa, czyli jego życie, jego doświadczenie życiowe często przypomina to, te cierpienia, które spadły na Jezusa. <clears throat> Ale teraz apostoł Paweł podaje jeszcze jeden powód, który może nas przytłaczać. Jest to powód właśnie taki bardziej, można powiedzieć, prozaiczny, taki egzystencjalny, po prostu zwykłe starzenie się. Nasz zewnętrzny człowiek niszczeje, nasze ciało niszczeje przez wiek, przez choroby. Patrzymy w lustro i widzimy, że na twarzy pojawiają się kolejne zmarszczki. Jeszcze wczoraj ich nie było, a dzisiaj już są. Widzimy kolejne siwe włosy, albo co gorsza, widzimy, że nie ma tych włosów. <laughs> Nasze ciało, nasz zewnętrzny człowiek się starzeje. Warto się tutaj na chwilkę zatrzymać. Zobaczmy, apostoł Paweł, apostoł Paweł, ten tytan wiary, który uzdrawiał też ludzi, czy Bóg uzdrawiał przez jego ręce ludzi, on mówi, że nasze ciało niszczeje. Dlaczego? Obserwował swoje ciało i widział, że właśnie tak jest. Ale jest, jest gałąź chrześcijaństwa, która przeczy niszczącemu wpływowi czasu. Głosi, że chrześcijanin, jeżeli ma prawdziwą wiarę, będzie zawsze zdrowy, będzie zawsze silny. I na obrazkach, w publikacjach właśnie tych grup Jezus jest często przedstawiony jako taki młody, silny, wysportowany, atletycznie zbudowany mężczyzna. Ma mocne barki, silne ręce, mocne, długie włosy na głowie, na brodzie, komplet zębów, taki prawdziwy Absalom, byśmy powiedzieli. Ale Biblia nie przedstawia spraw w ten sposób. Owszem, coś, coś w tym jest, że Bóg ogólnie mówiąc wynagradza posłuszeństwo błogosławieństwem, siłą. Prorok Izajasz mówił o tym w czterdziestym rozdziale, trzydziesty pierwszy werset. Czytamy takie słowa. Lecz ci, którzy ufają Panu, nabierają siły, wzbijają się w górę na skrzydłach jak orły. Biegną, a nie mdleją, idą, a nie ustają. I znajdujemy przykłady w Biblii, na przykład Mojżesz, yy, czytamy o nim tak, ale Mojżesz miał sto dwadzieścia lat w chwili swojej śmierci, sto dwadzieścia lat, ale wzrok jego nie był przyćmiony i nie ustała jego świeżość. Ciągle był silny. Piąta Mojżeszowa trzydzieści cztery, siedem. Tak samo Jozue i Kaleb, ci dwaj uczniowie Mojżesza, Bóg przedłużył ich lata, dodał im sił, bo, ponieważ byli mu posłuszni. Ale kiedy czytamy Biblię dalej, to widzimy, że w końcu i Mojżesz umarł, chociaż żył aż sto dwadzieścia lat. Kaleb i Jozue też umarli, zestarzeli się, ale w końcu opadli z sił i umarli. I sam Mojżesz pisał o tym w Psalmie dziewięćdziesiątym, o tej prawidłowości. Pisał tak: życie nasze trwa lat siedemdziesiąt, a gdy sił stanie lat osiemdziesiąt, a co się ich chlubą wydaje, to tylko trud i znój, gdyż chyżo mijają te lata. Wczoraj jeszcze byliśmy młodzi, a dzisiaj już jesteśmy starzy, posunęliśmy się w latach. Chociaż młodzi ludzie myślą, że to nigdy nie nastąpi, ale to następuje.
Chyżo mijają te dni, a my odlatujemy. Psalm dziewięćdziesiąt, dziesięć. Także życie trwa lat siedemdziesiąt, może osiemdziesiąt. Teraz medycyna poszła do przodu, ludzie żyją jeszcze dłużej, może, żyć, może trwać nawet dziewięćdziesiąt, sto lat, a może nawet więcej. Ale później odlatujemy. I taka jest prawidłowość. Czy ktoś jest bogaty, stać go na leki, czy ktoś jest biedny, czy ktoś żyje w takim kraju, czy w innym kraju. W niektórych krajach właśnie biednych ludzie też żyją dłużej. Czy ma taki czy inny kolor skóry, czy jest kobiet, czy jest to kobieta, czy mężczyzna. Taki sam los czeka wszystkich ludzi. Starzejemy się, opadamy z sił i odchodzimy. I pytanie, czy w tej sytuacji Słowo Boże może dać nam jakiś komfort, bo Paweł mówi, nie upadamy na duchu. I co apostoł Paweł mówi? Co nas może pocieszyć? Mówi tak, chociaż ciało się starzeje, to nasz duch ustawicznie ulega odnowie. Bo choć zewnętrzny nasz człowiek niszczeje, to jednak nasz wewnętrzny odnawia się z każdym dniem. Co to znaczy? Co to znaczy? To znaczy, że nasz, nasze wnętrzne, wnętrze doświadcza w jakiś sposób procesu przeciwnego do procesu starzenia się, odmładzania, odświeżania się, odnowy. Na czym polega ten proces? Czy, czy oznacza to, że stajemy się coraz bardziej dziecinni, zdziecinniali, infantylni, coraz mniej dojrzali? Nie, ale chodzi o tą przemianę naszego charakteru, naszego zachowania. Przemienia się nasz umysł, sposób, w jaki myślimy. Przeoblekamy się w nowego człowieka, w Chrystusa. Z czasem stajemy się coraz bardziej cierpliwi, coraz bardziej wyrozumiali, coraz bardziej współczujący, coraz bardziej miłosierni, coraz bardziej dobrotliwi, coraz mniej wyrachowani, coraz mniej narzekający, coraz mniej utyskujący. Jednym słowem stajemy się coraz bardziej tacy jak Jezus. I nie dzieje się to dzięki nam. Wiemy, że z doświadczeniem czy, czy z wiekiem przybywa tego doświadczenia, ludziom przybywa mądrości, ale nie o to tutaj chodzi. Mowa o jeszcze głębszej przemianie, której żaden człowiek nie jest w stanie wypracować, ale Duch Święty, Duch Boży, który mieszka w nas, tą, tą przemianę wprowadza w życie. I podam konkretny przykład. Ostatnio czytam czwartą księgę Mojżeszową. Jak nazywa się ta księga, czwarta księga w Biblii? Nazywa się Księgą Liczb, Numeris, dlatego że są podane tam spisy ludności, spisy pokoleń Izraela. Kiedy Izraelici wyszli z Egiptu, wędrują po pustyni, podane są spisy, ilu ich było w poszczególnych plemionach. Ale ta księga mogłaby się również nazywać księgą szemrania albo księgą narzekania, bo co rusz Izraelici wybuchają, wybucha jakiś bunt i narzekają na swój los i chcą wrócić do Egiptu. Podam kilka przykładów. Jedenasty rozdział, pierwszy werset. Lecz gdy lud zaczął utyskiwać przed Panem na swoją niedolę i Pan to usłyszał, później dokończę, co się stało. Tak samo w dziesiątym wersecie tego rozdziału. Kiedy Mojżesz usłyszał, że lud biada w każdej rodzinie, każdy u wejścia do swego namiotu. I później czytamy, co, co się stało dalej.
Dwunasty rozdział, pierwszy i drugi werset. Gdy Miriam, wtedy Miriam i Aaron zaczęli wypowiadać się przeciwko Mojżeszowi z powodu żony Kuszytki, którą pojął, gdyż pojął za żonę Kuszytkę. I mówili, czy tylko przez Mojżesza przemawiał Pan, czy także przez nas nie przemawia? A Pan to usłyszał. Czternasty rozdział, pierwsze cztery wersety. Wtedy wzburzył się cały zbór i podniósł swój głos i płakał lud tej nocy. I szemrali wszyscy synowie izraelscy przeciwko Mojżeszowi i Aaronowi. I mówił cały zbór do nich, obyśmy pomarli w Egipcie, albo na tej pustyni, obyśmy pomarli. Po cóż Pan prowadzi nas do tej ziemi, abyśmy padli od miecza, aby nasze żony i dzieci stały się łupem? Czy nie lepiej nam wrócić do Egiptu? I mówili jeden do drugiego, obierzmy sobie wodza i wróćmy do Egiptu. Szesnasty rozdział, pierwszy i pierwszy, drugi, trzeci werset. Czytamy kolejne szemranie. Wtedy Korach, syn Ischara, syn Kehata, syn Lewiego oraz Dotan, Abiram i synowie Eliaba i On, syn Peleta, synów Rubena, zbuntowali się przeciwko Mojżeszowi, a wraz z nim dwustu pięćdziesięciu mężów izraelskich, książąt zboru, powoływanych na uroczyste zebrania mężów znakomitych, połączyli się, aby wystąpić przeciwko Mojżeszowi i Aaronowi i rzekli do nich, dość tego, cały bowiem zbór, wszyscy w nim są święci. Pan jest wśród nich. Dlaczego więc wynosicie się ponad zgromadzenie pańskie? Kolejny bunt i później miały miejsce kolejne bunty. siedemnasty rozdział, szósty, dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy werset. Nazajutrz znowu cały zbór synów izraelskich szemrał przeciwko Mojżeszowi i Aaronowi, mówiąc, wyście spowodowali śmierć ludu Pana. Wtedy synowie izraelscy rzekli do Mojżesza, oto konamy, giniemy, wszyscy giniemy, ginie każdy, kto zbliża się do przybytku pańskiego. Czy mamy doszczętnie zginąć? Dwudziesty rozdział, od drugiego do piątego wersetu. Lecz zbór nie miał wody. Zebrali się więc przeciw Mojżeszowi i przeciw Aaronowi i kłócił się lud z Mojżeszem, mówiąc, obyśmy to byli pomarli wtedy, gdy nasi bracia pomarli przed Panem. Dlaczego przywiedliście zgromadzenie Pana na tą pustynię? Czy dlatego, abyśmy tu pomarli, my i nasze bydło? I dlaczego to wyprowadziliście nas z Egiptu? Czy dlatego, aby nas przywieźć na to nędzne miejsce, gdzie nie ma zboża, fig, winorośli i jabłek granatu, a zwłaszcza nie ma wody do picia? I ostatni przykład, dwudziesty pierwszy rozdział, czwarty i piąty werset. Od góry Hor wyruszyli potem ku Morzu Czerwonemu, aby obejść ziemię Edom. Lecz lud zniecierpliwił się w drodze i zaczął lud mówić przeciwko Bogu i przeciw Mojżeszowi: po co wyprowadziliście nas z Egiptu? Czy po to, abyśmy pomarli na pustyni? Zobaczmy, te same słowa są ciągle na nowo powtarzane. Gdyż nie mamy chleba ani wody i zbrzydł nam ten nędzny pokarm. Narzekanie, narzekanie, narzekanie pojawia, powtarza się jak refren w tej księdze. Pytanie, czy Bogu to się podobało? Jak reagował Bóg, kiedy słyszał narzekanie? Za każdym razem Bóg reagował bardzo ostro, bardzo surowo i zdecydowanie.
Jeszcze raz przeczytam ten pierwszy werset, jedenasty rozdział, pierwszy werset, przeczytam go tym razem do końca. Lecz gdy lud zaczął utyskiwać przed Panem na swoją niedolę i Pan to usłyszał, wtedy zapłonął jego gniew i zapalił się wśród nich ogień Pana i pochłonął skraj obozu. Zginęło wielu ludzi. Dlaczego Bóg reagował tak ostro? Czy Bóg nie rozumiał, jak jego ludowi było ciężko na pustyni? Że faktycznie były ograniczenia? Owszem, Bóg doskonale o tym wiedział. Doskonale, Bóg nas doskonale zna, też wie o wszystkim, co i nas dotyka. Ale Bogu nie podobał się brak wiary. Narzekanie, szemranie, utyskiwanie jest przejawem braku wiary. Spójrzmy na Izraelitów. Widzieli dziesięć plag w Egipcie. Jak, jak Bóg rozprawia się z bóstwami egipskimi. Widzieli rozstępujące się wody Morza Czerwonego. Później widzieli w tym morzu pływające trupy swoich przeciwników. Widzieli uzdrowienie zgorzkniałej wody. Codziennie jedli mannę z nieba, cudowny pokarm. Codziennie widzieli obłok, i, a w nocy słup ognia. Ziemia obiecana była właściwie o krok od nich. Obiecał to Bóg, że tam wejdą. A jednak narzekali, jednak chcieli zawrócić. Dlaczego? Dlatego, że nie wierzyli, nie wierzyli Bogu. I to właśnie Bogu się nie podoba. Pytanie, czy to narzekanie, utyskiwanie, czy był to tylko problem Izraelitów, czy my również mamy podobne skłonności? Oczywiście wszyscy mamy skłonności do narzekania. Narzekamy na pracę, na szefa czy na podwładnych, narzekamy na sąsiadów, na jedzenie, na członków rodziny, rodziców, na dzieci, na inne osoby w zborze, na braci i siostry, na liderów w zborze. Z jakim wiekiem kojarzy nam się narzekanie? W jakim wieku ludzie wydają się najbardziej właśnie narzekać? I wydaje się, że gdybyśmy tak zapytali o to, prawdopodobnie odpowiedź byłaby taka, że najczęściej to tacy starsi ludzie, oni narzekają, bo oni są chorzy, mają na co, ma co, na co narzekać. Mówi się czasem o takim starczym zrzędzeniu. A jednak gdy patrzę na ludzi wierzących w naszym zborze na przykład, ale nie tylko, i to obserwuję coś odwrotnego, właśnie, że ci ludzie starsi, ludzie wierzący, którzy są starsi, posunięci w latach, bardzo często są najbardziej pogodni. Oni są tymi, którzy najmniej narzekają, a najwięcej właśnie modlą się, błogosławią. Pamiętam, kiedyś odwiedziłem jedną siostrę w wierze, która była już w podeszłym wieku. W szpitalu właściwie była już umierająca. Dwa tygodnie później odeszła do Pana. I jak mnie zobaczyła, ona ledwo mówiła, w ogóle nie mówiła o tym, że cierpi, chociaż było widać, że, że, że cierpi bardzo, ale życzyła mi Bożego błogosławieństwa. Właściwie mówiła tylko o mnie, żeby Bóg otwierał, żeby drzwi do głoszenia Ewangelii, żeby prowadził, żeby błogosławił, żeby działał. To jest właśnie ta duchowa przemiana, która następuje w ludziach wierzących.
Posuwają się ludzie w latach, są coraz słabsi, może coraz bardziej cierpią, ale duch, to wnętrze się odmładza, są coraz bardziej pogodni, coraz bardziej życzliwi, coraz bardziej przypominają Jezusa. I to, drodzy, jest naturalna przemiana u wszystkich ludzi wierzących. Coraz bardziej z czasem, z czasem, jeżeli chodzimy z Panem, coraz bardziej ufamy Bogu. Coraz więcej się modlimy, coraz więcej Bogu dziękujemy, coraz mniej narzekamy jedni na drugich, czy na nasze okoliczności i coraz bardziej służymy Bogu. W cichości ducha znosimy wszelkie przeciwności. To jest właśnie ta odmiana naszego wewnętrznego człowieka. Zewnętrzny człowiek się starzeje, ale ten wewnętrzny odnawia się z każdym dniem. Z każdym dniem. Siedemnasty werset. Czytamy tak. Albowiem nieznaczny chwilowy ucisk przynosi nam przeogromną obfitość wiekuistej chwały. Czyli nasze, nasze cierpienie, ten ucisk, dosłownie tam jest słowo taka presja, ma dwie cechy. Po pierwsze jest nieznaczne, dosłownie lekkie, leciutkie. A po drugie jest tylko chwilowe. Co to znaczy, że jest nieznaczne? No czasami jest, jest nam naprawdę y, ciężko z różnych powodów, ale nawet jeżeli tak jest, to zawsze wiemy, że to się skończy. Nawet wszystkie intensywne prześladowania Kościoła, które miały miejsce w historii, nawet o, o, te, o których czytamy w, w Biblii, one po pewnym czasie się kończyły. Tak samo będzie z ogromnym prześladowaniem, które przyjdzie u kresu wieków. Wielki ucisk, o którym mówi Biblia, będzie straszny, ale on będzie też trwał tylko ograniczoną ilość czasu i się skończy. Nieznaczny, chwilowy ucisk, ale nie tylko to jest ważne, że ten ucisk, chociaż jest może dotkliwy, to jest jednak y, tymczasowy. Ważne jest to, co następuje później, albowiem nieznaczny chwilowy ucisk przynosi nam przeogromną obfitość wiekuistej chwały. Więc z chwałą jest odwrotnie niż z uciskiem. Ucisk jest lekki, a chwała jest dosłownie ciężka. Tu jest użyte ten przeogromna obfitość, to jest dosłownie bo ogromny ciężar, coś naprawdę konkretnego, coś naprawdę wielkiego, co nas czeka. Biblia nigdzie, nigdzie nie mówi, nie opisuje, co, co będzie w niebie. Dlaczego? Dlatego, że po prostu nie da się tego opisać. Nasze zmysły nie są w stanie tego przyjąć. Czego oko nie widziało, czego ucho nie słyszało i co do serca ludzkiego nie wstąpiło, to przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Pierwszy Koryntian dwa dziewięć. Nie wiemy, co tam jest, ale wiemy, że będzie wspaniale. Ucisk jest chwilowy, chwała jest konkretna. I chwała jest też, czytamy, wiekuista. Coś, co się nigdy nie skończy, pełnia radości, pełnia szczęścia, pełnia życia będzie nam towarzyszyć cały czas i nigdy się nie skończy. To, na to musimy patrzeć. Powinniśmy mieć wzrok ukwi-, utkwi-, utkwiony właśnie w tym, co nas czeka. Wtedy, kiedy cierpimy, wtedy, kiedy widzimy właśnie, że coś idzie nie tak albo że się starzejemy.
Osiemnasty werset. Nam, którzy nie patrzymy na to, co widzialne, ale na to, co niewidzialne. Albowiem to, co widzialne, jest doczesne, a to, co niewidzialne, jest wieczne. Patrzymy na to, co jest niewidzialne. Pewien paradoks. Jak można patrzeć na coś, na coś, czego nie widać? Wydaje się, że jest to sprzeczność. Świat mówi, istnieje tylko to, co widać. Tylko to, co możemy zobaczyć, to, co może, to, czego możemy doświadczyć za pomocą zmysłów. Tylko to, co możemy zmierzyć za pomocą przyrządów. Jeżeli czegoś nie widać, to znaczy że po prostu, że tego nie ma. Ale to nie jest prawda. Słowo Boże mówi, że istnieją rzeczy, istnieje chwała, której jeszcze teraz nie widać, ale w pewnym określonym momencie czasu ona się objawi. To tak samo jak Mojżesz i Izraelici byli na pustyni, ziemi obiecanej jeszcze nie widzieli, ale ona była blisko, bliziutko. Była ta ziemia obiecana. I tak samo istnieje chwała. Chwała, życie wieczne i nasz Pan, który na nas czeka. I musimy się uchwycić właśnie w momencie ucisku tego, co niewidzialne. Wiarą musimy się tego uchwycić. Dlaczego? Bo to, co widzialne, czytamy, jest doczesne, a to, co niewidzialne, jest wieczne. To kolejna właśnie jakby sprzeczność się wydaje, bo wydaje się, że właśnie to, co jest widzialne, to to jest rzeczywiste, to jest konkretne, możemy tego dotknąć, możemy tego doświadczyć, ale Słowo Boże mówi, to, co, to, co widzialne, jest doczesne. To wszystko, co widzimy, co wydaje się takie solidne, trwałe, to wszystko przeminie. Pewnego dnia tego nie będzie. Apostoł Piotr mówił, drugi Piotra trzy dziesięć, ziemia i dzieła ludzkie na niej spłoną. Wszystko przeminie. To, co widzialne, jest doczesne, ale to, co niewidzialne, jest wieczne. To, co się wydaje właśnie takie nieuchwytne, nieosiągalne, jakby takie nie wiadomo, gdzie to jest, właśnie to się ostoi. To jest wieczne. Są to rzeczy, jak czytamy w Hebrajczyków dwanaście dwadzieścia siedem, którymi nie można wstrząsnąć. Chwała Boża, ona czeka i ona się, ona jest rzeczywistością. Drodzy, co mówi do nas dzisiaj Słowo Boże? Do czego nas dzisiaj wzywa? Słowo Boże wzywa nas do, te, do tego, abyśmy utkwili nasz wzrok, wzrok naszej wiary w tym, co jest niewidzialne, w Bożych obietnicach, to, co Bóg obiecał dla nas. Może jeszcze tego nie widać teraz, to się dopiero objawi. Słowo Boże zachęca nas dzisiaj, abyśmy byli ludźmi wiary, takimi ludźmi jak Mojżesz, Kaleb albo Jozue. Oni jeszcze nie widzieli, chociaż Kaleb i Jozue akurat byli na, w przeszpiegach ziemi obiecanej, ale na przykład Mojżesz nie widział ziemi obiecanej, ale Bóg powiedział, że ona istnieje i oni wierzyli, uchwycili się wiarą Bożych obietnic. I tak samo my wiarą musimy uchwycić się tego, szczególnie właśnie w momencie, w momentach, chwilach ucisku, gdzie jest nam ciężko, czego jeszcze nie widać, że czeka nas coś o wiele lepszego niż to, co tu i teraz. A wtedy nasze życie będzie się przemieniało.
Nasze ciało oczywiście będzie ulegało starzeniu, będzie z każdym dniem zmieniał się nasz wygląd, może nie na lepsze, ale nasz duch będzie się odnawiał z każdym dniem. Będziemy, nasz Bóg będzie przemieniał nasz charakter, będziemy coraz bardziej ludźmi pogodnymi. Będzie coraz mniej szemrania, coraz mniej utyskiwania, narzekania, coraz więcej dziękczynienia, coraz więcej błogosławieństwa. Będziemy coraz bardziej podobać się Bogu i, i będziemy tą miłą wonnością dla świata dookoła nas. To, drodzy, obiecuje nam dzisiaj Słowo Boże i dziękujmy Panu za to z całego serca. Amen.